No na pewno to jest pewnego rodzaju szok. To już nie jest ten sam zespół, to już nie jest ten sam skład. To nie jest to samo.
Hot top girls albo hot girls.
Albo Hot Girls.
Jeżeli chcę zmienić coś w swoim życiu, no to nie, droga wolna. Nie mam zamiaru nikogo na siłę trzymać w zespole.
Po prostu nagle ona odchodzi. Ona skończyła już 18 lat, każdy ma prawo wyboru i tyle w temacie. Vox.
Razem z nami zespół Top Girls. Witam Was bardzo serdecznie.
Cześć, witamy.
Witamy.
W zespole Zmiany po odejściu Justyny Lubas do składu dołączyła Olga Siemieniecka, siostra bliźniaczka Natalii.
I moja! Nie widać?
<laughs> Nie widać?
Kasi też oczywiście.
Zawsze się mylą.
<laughs> Jak to się stało, że właśnie Olga?
A to chyba ja muszę. Wiesz co, to wytwórnia zapytała, co sądzę o tym, że mogłaby moja siostra dołączyć do naszej dwójki po odejściu Justyny. Szczerze powiem, że byłam w szoku, bo nie sądziłam, że jeszcze przyjdzie mi z siostrą na jednej scenie stanąć, bo gdzieś tam nasze drogi się w życiu jakby rozłączyły, więc to był dla mnie szok i cieszę się, że jest z nami.
Olga, czy podejmowałaś decyzję szybko? Zastanawiałaś się?
Nie musiałam się długo zastanawiać, no bo wiedziałam, że zawsze się dogadywałam z siostrą, zawsze jakoś tak razem występowałyśmy, nie było nigdy problemu. A Kaśkę też wcześniej już poznałam i zawsze miałam dobrą opinię o Kasi, <laughs> także nie było to trudne i no i co, jestem.
Czyli nie było rozpisywania za i przeciw.
Nie, nie było. <laughs>
A powiedz nam, czym zajmowałaś się wcześniej w takim razie?
Wcześniej występowałam z różnymi innymi zespołami, głównie to były orkiestry przeróżne, ale też uczyłam śpiewu prywatnie i przychodziły do mnie dzieci, młodzież i dorośli.
Mhm. Czy w takim razie teraz, jak jesteś w zespole, będziesz robiła to też dalej? Starczy ci czasu? Na przykład na naukę śpiewu?
Chyba nie.
<laughs> Na razie musiałam zawiesić działalność ze względu na to, że po prostu ciągle jestem w rozjazdach, praktycznie mnie nie ma w domu, ale myślę, że jeszcze do tego wrócę.
Dobrze, czy gatunek disco polo teraz dobrze się czujesz w tym gatunku muzycznym?
<laughs> Jest to na pewno nowość dla mnie, aczkolwiek nie aż taka wielka nowość, no bo wcześniej z innymi zespołami wykonywałam właśnie muzykę też disco polo, także to no, nie jest zupełnie coś nowego. No, trzeba się przyzwyczaić, to jest jakiś etap w życiu, także...
A jak sobie radzisz, jeżeli chodzi o występy przed publicznością? Czy masz tremę?
No właśnie nie mam. Właśnie nie mam, ewentualnie mam tremę, że na przykład nie zdążę na koncert, <laughs> a nie, że coś się wydarzy podczas tego koncertu.
Ostatnio miałyśmy taką <laughs> akcję. Miałyśmy koncert. No i zjeżdżamy sobie spokojnie windą w miejsce koncertu. Słyszymy, że już leci nasze intro.
No to szybko trzeba biec.
Nawet nie wiedziałyśmy, gdzie jest scena.
Gdzie jest scena?
Tak.
Musiałyśmy się przez tych ludzi wszystkich przebić.
Przebić.
Ledwo wyszłyśmy na scenę i już leciała piosenka.
Najśmieszniejsze, że ja miałam sen noc wcześniej właśnie, że na utwór w ogóle nie zdążyłyśmy. <laughs>
Ojej.
Kurczę, coś mam z tej wróżki a
Z wróżki.
Czyli wróżka.
propos 30 listopada.
Mhm. Która z piosenek Top Girls jest ci najbliższa, Olga?
To nie tak miało być, to już w innych wywiadach też powiedziałam. To taka fajna, taka nawet klubowa i inna stylistyka, bliższa mojemu sercu zdecydowanie niż na przykład Biesiada.
Inna stylistyka trochę.
Tak, to nie tak.
Kasia, Natalia, dla was która piosenka jest najważniejsza?
Ostatnia, kiedy mnie dotykasz, ale to nie tak miało być.
Tak. Ale to nie tak miało być.
Tamtego, że tak powiem, rzutu ostatniego.
I jeszcze Było minęło, to też jest bardzo fajny utwór.
Mhm.
No tak kojarzy nam się.
Notabene też Gesek pisał Było minęło, także tak.
No tak, tak. I wtedy przystąpiłyśmy, że tak powiem, do zespołu i to był nasz pierwszy taki solowy numer.
A która z piosenek niekoniecznie wam podchodzi? Z waszego repertuaru? Z całego, jeżeli chodzi o całość grupy Top Girls.
Znienawidzą nas. <laughs> Znaczy nie...
<laughs> Każdy utwór ma coś w sobie trudnego i łatwego.
I fajnego, i niefajnego.
Mhm.
Ciężko określić jednoznacznie, który na nie.
Każda ma swoje jakieś tam, jak publiczność, każdy ma swoje gusta, guściki, o tym się nie rozmawia. Ja na przykład nie jestem fanką biesiady, ale na przykład Natalia czy
Mhm.
Jestem?
Olga może być fanką, tak?
<laughs> Nie.
No, to
Jasne, rozumiem.
Uzupełniamy się.
można gadać. Tak.
Jak myślicie, jaka teraz będzie reakcja fanów na zmiany w zespole?
No na pewno to jest pewnego rodzaju szok. Szok.
Ale zauważyłyśmy, że są osoby bardzo nam życzliwe i zostają z nami, mimo że ani nie ma Pauli, ani nie ma Angeli, ani nie ma Justyny, to nadal z nami są i lubią naszą muzykę i dopingują.
Mhm. A macie jakiś stres związany z tym, że ktoś powie, o, to już nie to samo, to już nie ten zespół.
Z takimi uwagami też się i komentarzami spotykamy na co dzień i ja myślę, że jest w tym trochę prawdy. Tak? To już nie jest ten sam zespół, to już nie jest ten sam skład. Wnosimy troszeczkę innego ducha w to wszystko i świeżość, i troszeczkę no, inaczej to wygląda niż wiadomo, no, zmieniamy się, rozwijamy się.
Inne osoby, inne głosy, po prostu inna energia.
Tak, tak, także zgodzę się tutaj, że to nie jest to samo, bo nie jest.
A bałyście się, że zespół przestanie w pewnym momencie istnieć, jak zaczną wymieniać się wokalistki?
Jakaś może mała obawa była, nie?
Zawsze, bo no, zmiany mogą być albo dobre, albo złe, ale to zawsze będą jakieś zmiany i myślę, że trzeba brać je na klatę, tak czy siak, nie?
Mhm.
No.
A była jakaś myśl, żeby na przykład zmienić nazwę grupy Top Girls, czy w ogóle to nie wchodziło nigdy w rachubę?
Z naszej strony nie mamy na to wpływu, <laughs> ponieważ zespołem zarządza wytwórnia, więc to oni mają jakby pierwszy i główny głos w związku ze wszystkimi zmianami.
Mhm.
Dla mnie mogłybyśmy się nazywać New Top Girls, ale to moje inne.
Hot top girls albo hot girls.
Albo Hot Girls.
Okej. Co więc teraz przed wami? Jakie pierwsze kroki stawiacie razem?
O Jezu, w każdym kierunku. <laughs> Począwszy od teledysków, kończywszy na wywiadach, biesiadach, próbach, telewizjach.
W próbach.
Bardzo dużo się dzieje.
Teraz się bardzo dużo się... Tak.
Mhm, mhm.
Bardzo. Ale niedługo zasłużone wakacje, święta, bo potem już tego czasu będzie jeszcze mniej. Jak podochodzą koncerty, potem plenery, bo my nigdy nie mamy wakacji jako takich w sezonie, tylko zawsze poza sezonem.
Czyli rozumiem, że pierwsze próby jakieś za wami, i wokalne, i taneczne, jakieś utwory już są nagrywane, tak?
Koncerty za nami. Tak.
Tak.
Jest.
Mamy ich coraz więcej i są różne.
Mhm.
Także mamy nadzieję, że was zaskoczymy.
Do wyboru, do koloru.
No właśnie, bo właśnie chciałem zapytać o to, czy Top Girls będzie szło cały czas tą swoją już
Utartość.
utartą ścieżką, czy właśnie będziecie nas zaskakiwać jakimiś muzycznymi perełkami, nowymi stylami muzycznymi?
Zdecydowanie to drugie.
Będziemy zaskakiwać. Lubimy zaskakiwać.
Czyli w jakim kierunku na przykład pójdziecie?
No to niespodzianka.
No jak to? <laughs> Jak mamy zaskoczyć?
Ale może zdradźcie troszkę. <laughs>
Na pewno mniej biesiady niż
Bardziej nowoczesne dźwięki.
Mhm.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Na pewno idziemy w nowoczesność, tak? Nie cofamy się już, że tak powiem. Tworzymy dla młodszych trochę.
Bardziej chyba tak, klubowe, takie imprezowe utwory.
Tak, imprezowe
imprezowe.
Okej, super.
utwory.
A wracając do zmian, jak Kasia i Natalia zareagowałyście na odejście Justyny?
Ja zareagowałam tak, że no, jeżeli chcę zmienić coś w swoim życiu, no to nie, droga wolna tak naprawdę to jest jej życie, ona ma być szczęśliwa i nie mam zamiaru nikogo na siłę <laughs> trzymać w zespole tak naprawdę. Więc jeśli chciała zrobić swoją karierę, nowe utwory, chciała może się rozwinąć, no bo to też dużo lat spędziła w zespole, więc
No tak, tak, bardzo dużo.
różnie możemy też po 8 <laughs> latach będziemy chciały coś zmienić.
Albo po roku, kto wie.
Albo po roku, nie wiadomo, co się dzieje.
Nie wiadomo. Oczywiście nie straszymy was, fani. Nie, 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 tak szybko nie odejdziemy.
Tak, no różnie bywa w życiu, także super, no powodzenia.
Tak, każdy ma prawo wyboru i to był troszeczkę, ja to tak, dla mnie to był szok, że tak po prostu nagle ona odchodzi, ale w sumie no, kurczę, każdy, ona skończyła już 18 lat, każdy ma prawo wyboru i tyle w temacie.
A dawała jakieś sygnały wcześniej, że chce odejść, czy was zaskoczyła tą informacją?
Mnie zaskoczyła akurat.
Mówiła, a mi mówiła troszeczkę, że chce odejść, chce odejść, ale nigdy tak nie doszło do tego tak konkretnie, tak? Mówiła, nie robiła, więc No.
Mhm.
Pierwsza myśl, jaka pojawiła się po tym, jak Justyna was zaskoczyła tą informacją, co pomyślałyście wtedy?
Nie wiem, my się przygotowywałyśmy chyba do nagrań jakichś.
Tak, przygotowywałyśmy się, ale moja reakcja, tak szczerze mówiąc, to była taka, że o kurczę, i co z zespołem?
Głowa była gdzieś indziej trochę.
No bo przecież nie ma nikogo ze starego składu. Co teraz? Jak to w ogóle ugryźć? Także to było moje taka niewiadoma, nie? I reakcja.
Kibicujecie sobie dalej?
Tak.
Tak, a czemu nie?
Słuchałyście nowego singla Justyny?
Gdzieś mi
I jak
Tak, tak.
się obiło.
wam się podoba? Jak wam się podoba?
No to jest kwestia gustu, no.
Gustu, tak ciężko nam powiedzieć.
Poszła w taki rodzaj muzyki, nie każdemu się musi podobać. Ważne, żeby się ludziom podobały, jej fanom i jej.
I jej przede wszystkim.
Mhm. No dobrze, a teraz wasz sposób na to, by się dogadać, jako kobiety, trzy kobiety. Czy są jakieś między wami waśnie, kłótnie? Kłócicie się czasami?
Jeszcze nie.
My dzisiaj się pokłóciłyśmy.
My się kłócimy.
Siostry, rozumiem, tak?
No nie jest tak słodko.
Jak wygląda?
Ale dobrze, że jest Kasia, w razie czego będzie rozdzielać.
Tak.
<laughs>
Nie no, zwykle to są jakieś głupotki.
Pierdoły.
Tak.
Mhm. Czyli Kasia jest tutaj rozjemcą.
Tak.
Tak jest.
Negocjatorem i mediatorem.
Zdecydowanie.
Mediatorem, tak.
Mediatorem.
A miewacie w ogóle fochy na siebie?
Wszystkie też?
Wszystkie.
Trzy?
No.
Nie.
Jeszcze nie miałyśmy.
Nie, ale ja myślę, że się zdarzy prędzej czy później. Jak będziemy ze sobą w trasie 24 na dobę, to na pewno no nie będziemy tak lukrować.
Dobra. Nie ukrywajmy, że to jest takie lekkie, nie?
Trzy kobiety, nie?
No właśnie.
No.
A ile czasu potraficie spędzać ze sobą razem? Najdłużej.
No, też nie, ale no, nawet na próbach, czy to wokalnych, czy tanecznych,
Nigdy nie liczyłam, ale...
Tak, czy na klipach, nie?
u Natalii w Białymstoku, klipy, no to cały czas, nie? Śpimy razem, jemy razem, ćwiczymy <laughs> razem.
Tak. Siostra, rodzina.
No, że ja tak naprawdę przyjeżdżając do domu, to ja w ogóle potrzebuję świętego spokoju. Ja nie spotykam się z koleżankami, z kolegami, nic, bo ja po prostu mam tyle.
No jak to nie?
Ale właśnie tak na bieżąco, że ja czuję, że mimo, że to praca, to są stosunki międzyludzkie i jakby kurczę, pół roku nie widziałam mojej koleżanki.
Mhm.
Jak to? Po prostu to straszne, ale nie potrzebuję tak w tym sensie, że cały czas jestem wśród ludzi i z ludźmi, nie?
Mhm. Potrzeba odpoczynku takiego.
Mimo, że w pracy.
Mhm. A co robicie w czasie wspólnych podróży na koncerty na przykład? Czy cały czas przygotowujecie się, śpiewacie, czy zajmujecie się zupełnie innymi rzeczami?
Czasem coś tam sobie prześpiewamy, ponieważ mamy
Tak.
Przetańczymy, tak.
trochę nowych aranży i tak dalej w utworach, także to też jakby jest małym szokiem dla fanów.
Ale też odpoczynek jest bardzo ważny, nie?
Ale tak,
No, żeby wejść jednak na scenę tak z
nabierać siły.
Mhm.
taką energią, więc trzeba troszeczkę się...
No i planujemy już, jaki strój do tego, jaki do tego, jaki kolor i w ogóle, także no jest co robić.
Tak.
A obgadujecie chłopaków?
A czasami coś... A tak!
Tak.
<laughs> Zdarza się.
No dobrze, to Natalia, Kasia, jakie macie rady dla Olgi jako nowej członkini zespołu Top Girls?
Kurczę.
Nie zważaj na hejt. <laughs>
Sodówka jej nie odbije.
No, też tak sądzę.
Tak uważam, bo ona ma taka... Stoi twardo na nogach i jest już też doświadczona w muzyce i w różnych sytuacjach, więc tutaj jakby
Mhm.
Ale wiecie co, ja ostatnio się złapałam na takim myśleniu właśnie o Oldze w związku z koncertami, bo my bardzo długo nie byłyśmy na scenie razem.
nie widzę problemu.
Nie wiem, ostatni raz może w liceum <laughs> tak naprawdę.
10 lat ponad.
Tak, więc to był dla mnie szok, jak ona pracuje na tej scenie, jak ona się zachowuje na tej scenie, jak wygląda na tej scenie, więc ja jej nieraz mówię.
Bardzo podobnie. <laughs>
<laughs> Więc mówię jej, jeny, no.
Są zgrane tak, że nie wiem, nawet ruchy mają zgrane. Ja przy tym wyglądam...
Nawet podciągamy nosem tak samo.
Tak, zdarza się. Także,
No, nie rozróżniam, kiedy jedna mówi albo druga. Przez telefon to zapomnij.
Mhm.
tak, także
Także synchron jest i to nie było w ogóle trudne, żeby ona dołączyła do zespołu, w sensie takim synchronizacji pełnej, nie?
no.
Olga, co to na to? Co dziewczyny mówią?
To prawda.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
<laughs> Wszystko się zgadza?
Postaram się być grzeczna i żeby mi ta sodówka jednak nie trafiła. Ale nie, jeżeli jest dużo pracy, to nie ma czasu na to,
Nie ma czasu.
Na gwiazdorzenie.
żeby myśleć o tym dokładnie, żeby tutaj, no jak ma się za dużo wolnego czasu.
Chociaż ostatnio mi dali sneakersa na planie teledysku. <laughs> A już po prostu... Już miałam dość, już byłam zła.
Czyli przestań gwiazdorzyć, tak?
Trzeba było iść spać jak ja.
Taki był przekaz.
Tak.
<laughs> No dobrze, dziewczyny, czego wam można życzyć na nowej drodze życia, że tak powiem?
Pracy, pracy, żeby się działo, żebyśmy grały koncerty, były szczęśliwe, żeby ludzie, którzy nas słuchają, byli szczęśliwi, żebyśmy były zdrowe, bo bez tego ani rusz.
O tak.
Bo to zdrowie jest bardzo ważne. Wtedy nie miałybyśmy siły na nic. I czego jeszcze?
Samych najlepszości.
Tak jest.
I tego wam życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Vox.
Vox FM.